Te tematy zaczynają dotyczyć i być zagrożeniem właśnie dla tych najmłodszych nastolatków, tak? Czyli nie wiem, wyjdź z domu, tak? I jak najdłużej bądź gdzieś, żeby nikt ciebie nie mógł znaleźć, no to to też rodzi gdzieś tam ogromne zagrożenia, prawda?
Te zagrożenia, o których teraz mówimy, no właśnie, one mogą być pewnego rodzaju usprawiedliwieniem tego, o czym mówiłem, czyli że być może jesteśmy psychicznie trochę słabsi, a to dlatego, że e, poprzednie pokolenia nie musiały się mierzyć z taką ilością bodźców w tak szybkim czasie. Pewne rzeczy mm, nie zmieniały się co roku, co dwa lata, co kilka miesięcy. To ten świat wokół nas wtedy, w poprzednich pokoleniach był o wiele bardziej trwały, stabilny.
Trzeba, trzeba też tutaj jeszcze dodać taką jedną rzecz, że my mamy system nerwowy, który, w którym zachodzą różnego rodzaju działania biochemiczne, tak? I tutaj po prostu pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie przeskoczyć.